To jest tak, że boli nas odcinek szyjny. Tak, już widzimy, co się tutaj dzieje. Odcinek szyjny jest bardzo wysunięty do przodu. Ciężar głowy powoduje, że w której się ruszamy i kompensujemy pozycję siedzącą. I to może...
Nie klepiemy.
Głaskamy, tak?
Tam? O, nie, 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 nie.
Ulica rowerowa.
Mówcie mi! Gdzie prawo, gdzie lewo?
Na lewą rękę. No. Do przodu.
Co takiego?
Jak tam się jedzie?
Tą nogą dominującą z przodu, to wyciągamy do góry prawą rękę. Lewą rękę wówczas ułożymy sobie na biodrze. Teraz pra- lewa ręka, przepraszam, popchnie lewe biodro do prawego.
Mobilne zoo.
Zaczniemy się delikatnie przechylać, starając się otworzyć przestrzeń pomiędzy pachą i biodrem. I jednocześnie można jeszcze dodatkowo spojrzeć w górę, ale to można wtedy stracić równowagę. No, troszkę wieje wiatr, prawda, w tej pozycji. Może nie być stabilnie.
Czujemy, jak się ta część tutaj rozciąga? Stępniacza. Słuchajcie, co można jeszcze zrobić, żeby uruchomić kręgosłup? Kolejne ćwiczenie w poszukiwaniu. Wyjmujemy dłoń z kie-, z kieszeni, obracamy na zewnątrz, lekko zginając kolana, odsuwając łokieć na zewnątrz, skręcając w naszym ciele. No i oczywiście trzeba będzie jeszcze zrobić drugą stronę, bo staramy się robić ćwiczenia symetrycznie na prawą i lewą stronę.
Oczywiście.
Ok, czyli wkładamy rękę do kieszeni, nie ma cukierka, no to wyjmujemy rozczarowani i zaczynamy szukać go trochę wyżej na jakiejś półeczce. Nawet unoszenie rąk może być dla nas dosyć intensywne, prawda? Szczególnie jeżeli jest ciepło, więc e, uważnie. Dobrze jest wtedy zginać kolana, żeby oszczędzić odcinek lędźwiowy. Tak? Nie robimy, nie, osz-, nie pracujemy na samych lędźwiach, staramy się pracować z nóg. Bardzo dobrze. Okej, bardzo ładnie. I słuchajcie, drodzy Państwo, składamy sobie stopy razem, kolana razem. Będziemy teraz wzmacniać nogi. Nie musimy się kłaść, nie musimy biegać. Jest świetne ćwiczenie, które pomaga uelastycznić stopy, kostki, kolana. Jest to na początek taki ruch rozgrzewkowy. Podnoszę jedną piętę do góry, opuszczam. Potem drugą piętę.
Tej plaży. Obok plaży mogli to zrobić. Ciężko się chodzi. Tutaj można się za darmo najeść na stoiskach koło Gospodyń Wiejskich z Wicia. Chyba Łowicz.
Na pewno chcecie się napić. Nie, mają wodę, mają, mają.
O, już się skończyło te żarcie. Pozdrawiam Krysię z Wicia. I Mańka. <laughs>
Zośka, nie Zośka.
Czegoś ciekawego się dowiedzieć. Może coś w tej naszej diecie. Ten posiłek, o którym przed chwilą powiedziałem, należy pobrać talon, który, którego pobrania można dokonać w namiocie Rodzina osiemset plus, ponieważ, drodzy Państwo, jesteśmy na takim właśnie pikniku Rodzina osiemset plus, który jest organizowany przez minister rodziny i polityki społecznej Marlenę Maląg oraz wojewodę łódzkiego Karola. Będą nagrody, będą nagrody. Są dzieciaki z nami? No, ale chodźcie tutaj bardziej licznie, zapraszam was serdecznie. Sympatyczna Kamila za chwilę, słuchajcie, poprowadzi, zakręci tym kołem, dokładnie powie, o co chodzi, ale potrzebujemy waszej obecności, najmłodsi uczestnicy dzisiejszego pikniku Rodzina osiemset plus. Czekam tutaj na was. Kamilo, zobacz, zobacz, ile tutaj dzieci przybiega z różnych stron. Fajnie, że jesteście. Można przyjść z mamą, można przyjść z tatą, ewentualnie z babcią, dziadkiem lub opiekunem, z którym tutaj przyszliście.
Musi się kręcić.
Uuu, czyżby? Mamy dziesięć. Paulina, nie? Nie, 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 nie. Cofnęło się. Osiem. Ósemeczka. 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 To ja czytam pytanie. Emilka, słuchasz mnie? Czytam pytanie, a ty odpowiadasz, dobra? Mierzy minuty, godziny, z nim się nigdy nie spóźnimy. Kiedy coś w nim się zepsuje, zegarmistrz go zreperuje. Co to jest? Dobrze! Wow! Piona! Piona! Numer cztery. Jeszcze nie było tego numeru. Bardzo dobrze. Ale to już wiatr, wiesz? <laughs> Popchnął. Ma B. Posłuchaj, mieni się płyn z butelki, zamienia się w bąbelki. Nieraz głowę ci zmywa. Czy wiesz jak... Stół, brawo! Super! Skąd ty to wiedziałaś? No, kręcimy. Kolorowa dziewczyna. Dziękujemy najmłodszej.